Długość rozmowy z nowo poznaną dziewczyną nie gwarantuje ci niczego. Witam. Niektórzy myślą, że jak przykładowo zagada do dziewczyny na ulicy i będzie z nią rozmawiał godzinę, trzy godziny, pół dnia, to to sprawi, że na pewno z nim się spotka. I powiem ci szczerze, myślisz jak facet, myślisz logicznie. Czyli myślisz, że im więcej z dziewczyną będziesz rozmawiał, im więcej zainwestujesz czasu w tą rozmowę, im więcej przykładowo z nią gdzieś tam się poznasz przy tym podejściu, to zapewni ci sukces. I to jest błąd. Z dziewczynami logikę wywalaj do kosza, rozumiesz? Nie ma tutaj, jakby powiedzieć, zero-jedynkowego schematu. Nie ma czegoś takiego. I wielu facetów myśli sobie tak, no dobra, okej, dłużej z nią pogadam, dobra, będę ciągnął, cisnął ją, no nie, będę po prostu starał się z nią rozmawiać nawet godzinę, no nie? I to na pewno mi zagwarantuje to, że się z nią spotkam, prześpię? Nie. I powiem ci, rok czasu. Rok czasu poświęciłem na sprawdzanie przy podejściu. I powiem ci szczerze, i powiem ci tak naprawdę szczerze, powiem ci, no, że więcej dziewczyn ze mną się spotkało, więcej dziewczyn tych ze mną się spotkało, z którymi krótko gadałem, wziąłem numer, zadzwoniłem, niż z tymi, z którymi rozmawiałem przykładowo pół godziny, godzinę. Super świetnie się bawiliśmy, ale jakoś już później nie odebrała telefonu i tak dalej. I to nie jest też tak, że, e, że wszystkie, z którymi długo rozmawiałem, to nie, nie spotkały się, nie przyszły. Nie, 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 nie. Tylko powiem ci tak. Im dłużej rozmawiasz, to co z tego, że gdzieś tam jej super dużo emocji gdzieś tam przekażesz i tak dalej. Jak pójdzie do koleżanki, pójdzie do koleżanki, koleżanka nakręci ją negatywnie na ciebie i cię już zablokuje. Naprawdę. Dlatego ja ogólnie, no, Mam swój limit. Nie gdzieś tam staram się, no tak do piętnastu minut, wiesz, do piętnastu minut. Do piętnastu minut. Bo czasem miałem sytuację, gdzie z dziewczyną spędziłem od poznania trzy godziny, no nie, trzy godziny. Poznałem ją i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam e, miała trzy godziny wolnego, bo na pociąg gdzieś tam czekała, no nie? No to poszła ze mną gdzieś tam zjeść coś, jakiś fast food i tak dalej. I to ci powiedział, że wow, jak romantycznie, wow, jak super, no nie? Po prostu jak z bajki, no nie? I było, było fajnie, no nie? Było fajnie. Nie doszło do pocałunku, no nie? Była taka właśnie, ale pogadała, bawiła się i tak dalej. I nigdy się już z nią nie spotkałem. No bo widzicie, była, czekała na pociąg, zostały jej gdzieś tam trzy godziny, no to mogła siedzieć gdzieś tam na peronie albo latać po galerii w kółko. No tak to przynajmniej zapewniłem jej rozrywkę, ale ona najprawdopodobniej nic do mnie gdzieś tam nie poczuła, rozumiesz? Jest, jeśli dziewczyna nic do ciebie nie poczuje po trzech, czterech sekundach, to już nie poczuje wcale. To już jest później tylko taka gra aktorska ze strony tej panienki, no nie? Naprawdę. I no mówię, więcej dziewczyn się ze mną zawsze spotykało z tymi, które na przykład podchodziłem, hej, ładnie wyglądasz, coś tamtego, gdzie idziesz, ona tamtego, to yy, co, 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 co tam dzisiaj będziesz robiła? Ona, no właśnie, dzisiaj mam coś tam, coś tam yy, i tak dalej. No to dobra, to yy, daj numer, ja zadzwonię, no nie, jak będziesz miała chwilkę, to możemy gdzieś wyjść, no nie, pogadać, poznać się gdzieś tam i tak dalej. No okej, dobra. No i dawała numer i przykładowo dzwoniłem do niej wieczorem, hej, tego masz ochotę jutro wyjść? Ona, no w sumie jutro nie, ale pojutrze z miłą chęcią. No i, i wchodziło, rozumiesz? Natomiast gdy e, gdzieś tam z dziewczyną długo gdzieś tam rozmawiałem i tak dalej, nawet do jakiegoś pocałunku doszła, czy nawet mnie sama tuliła na koniec, to zazwyczaj, jakby to powiedzieć, a później, później już, no jej nie widziałem, no nie. No i mówię, i tu, tu nie ma jakiejś jednej reguły, no mówię, może była materialistką, może była toksyczna, że po prostu jestem bardzo dobry gdzieś tam na żywo, no nie, to potrafię naprawdę nawet z niezainteresowanej dziewczyny coś wyciągnąć, no nie, coś wyciągnąć, e, coś gdzieś tam ugrać, jakby to powiedzieć, no nie, że gdzieś tam jakieś może być nawet pocałunek i tak dalej, i tak dalej, może mnie sama gdzieś tam na koniec tulić i tak dalej, no ale e, później gdzieś tam choroba <laughs> jej, tej dziewczyny się odpala i jednak, no nie, no przecież on nie ma pieniędzy, a ja tutaj, no mieszkanie potrzebuję, a nie, po prostu tutaj nawet nie zapytałem go, czy ma mieszkanie i tak dalej, i tak dalej, no i laska po prostu, widzisz, no, no nie, no nie. Także kiedyś myślałem sam, no nie, że dobra, podejdę do niej, będę nawijał, będę miał więcej czasu, to na pewno wszystko się uda, to, te, a, to, to nie ma reguły, nie ma reguły. Jak jestem na jakiejś domówce, imprezie czy coś, to jak jest dziewczyna, to z nią nawijam i wyciągam jak najwięcej, rozumiesz? Wyciągam jak najwięcej, wyciągam od niej jak najwięcej, robię jak najwięcej, czyli nawet mówię, no jak dobrze jest, dobrze są sytuacje, to jestem w stanie nawet się przespać z tą dziewczyną, no nie? To już zależy od połączenia, no ale e, później to powiem ci szczerze, loteria. Jednej to się będzie podobało, sama się odezwie, druga stwierdzi, że e, no, chciała tylko takiego e, luźnego, gdzieś tam szybkiego numerka i tak dalej i ona wraca do swoich codzienności, no nie, tak dalej. Dlatego ja tego za bardzo nie, jakoś nie popieram, jak takich szybkich numerów czy co, to jest w ogóle. Inwestujesz tyle i tak dalej, a dochodzi do tego, czego ma dojść i później laska znika, no to, no to, to mi się nie kalkuluje zawsze, no nie. Kolejną rzeczą jest to, że dlatego frustrujesz się, dlatego wtedy się frustrujesz, denerwujesz, no bo zobacz, rozmawiałeś z dziewczyną pół godziny, godzinę, może więcej i wręcz, jakby to powiedzieć, oczekujesz tego, żeby dziewczyna od ciebie odebrała telefonu, żeby się gdzieś tam z tobą spotkała, no nie? No bo zainwestowałeś dużo, no jakbyś gdzieś tam grał na jakiejś giełdzie, byś kilka milionów wpakował w jakieś gdzieś tam akcje czy coś i nagle byś zobaczył, że ta spółka spada i że nie jesteś w stanie odrobić strat, no to zaczynasz się frustrować, bo pieniądze gdzieś tam ci uciekają. Pieniądze ci po prostu uciekają i się denerwujesz, no nie? Że gdzieś tam miliony e, no, wyparowały przez twoją głupotę, no nie? I dlatego mówię, nie ma tutaj e, gdzieś tam jednoznacznej reguły, naprawdę, no bo ta, czasem może gdzieś tam pogadać z go-, dziewczyną godzinę, dwie, no i wyjdzie z tobą, że jesteś, no może głupi, no nie, że no widziała cię już tak długo, no nie, widziała ciebie już tak długo, Że no na początku może było wrażenie, ale później no spaliłeś to wszystko, za bardzo gdzieś tam pajacowałeś. Kolejną wadą jest to, no że dobra, poznałeś tą dziewczynę i widzisz, sama rozma- rozmowa nie może trwać w nieskończoność. Nie może trwać w nieskończoność, bo jeśli gdzieś tam rozmawiasz już z nią pół godziny, no to powinieneś gdzieś tam już ją dotykać, no nie? Do, powinieneś ją dotykać, e, powinieneś już gdzieś tam atakować z pocałunkiem, no ale jeśli ona przykładowo przed chwilą cię poznała, to może mieć bardzo duże opory, no nie? No bo przed chwilą cię poznała, a ty co już robisz, no nie? No, powiem ci, jak dziewczyna jest gdzieś tam doświadczona, to to wejdzie, no nie? To to wejdzie bez problemu. No ale jeśli dziewczyna jest taka, no niedoświadczenia, doświadczona, taka konserwatywna, no to powiem ci, to jest strata czasu wtedy, no nie? Dlatego, no mówię, lepiej ponawijać gdzieś tam piętnaście do pół godziny, no nie? I, i lecieć do następnej. Ja staram się piętnaście max. piętnaście max, bo później ja już z nią rozmawiam, rozumiesz? Ja już z nią rozmawiam. Na spotkaniu, jak ja już bym z nią rozmawiał pół godziny, to już bym się do niej dobierał, rozumiesz? Ja już bym się do niej dobierał. I wtedy ona by gdzieś tam, dobra, no opory robiła, że nie, albo coś tam, ale już by była ta gra, no nie? Już by była ta gra. I to jest prawidłowa kolej rzeczy, no atakujesz ją i tak dalej i dochodzisz w końcu do pocałunku, całujecie się i tak dalej, choć dla niej to też może być już za długo, jak gdzieś tam piętnaście minut z nią nawijasz, a się do niej nie dobierasz, to już tak trochę e, może się denerwować dziewczyna, no nie? No a tutaj przykładowo, no stoisz z nią e, przykładowo w miejscu, gdzie wszyscy chodzą, no to też się może krępować, no nie? Także no mówię, zobacz, że ja czasem miałem tak, że rozmawiałem z dziewczyną pół godziny i mówię już dobra, idę, bo gdzieś tam jadę, no nie? I ona sama gdzieś tam do mnie podchodziła, mnie przytulała, czyli zobacz, jak już to na nią działało, czyli już gdybym był na spotkaniu, to już bym się z nią całował, no nie? A tutaj właśnie jest tak, że no, że właśnie rozmawiasz, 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 no i tak trochę ona kojarzy ci się mm, wtedy, ta dziewczyna kojarzy się tobie, ty dla niej kojarzysz się, no jak trochę jak taki gościu do pogadania, no nie? Gościu do pogadania. Naprawdę. Także, no mówię, lepiej zawsze zostawić dziewczynę z taką, e, z takim, no, nutą takiej niepewności, z takim, że tu ją podkręciłeś i nagle idziesz i ona wtedy gdzieś tam wraca, myśli o tobie i chce się spotkać. Natomiast gdy gdzieś tam przez godzinę z nią nawijałeś, czy przez dwie godziny i nic gdzieś tam nie zrobiłeś, no to może być już tak, że dlatego nie przychodzi, bo Kojarzy jej się twoja osoba z tym, że nawijasz tylko, no nie? Nawijasz. Nie dotykałeś jej, no bo gdzieś tam, no bo gdzieś tam dopiero się poznaliście. Dlatego ja mówię, jeśli już rozmawiam gdzieś tam z dziewczyną piętnaście minut i widzę, że ona jest, nie jest responsywna, ja widzę, że no nie da się pocałować, no nie widzę, jaki to jest typ, to mówię, dobra, ja już muszę iść, no nie? Daję ten numer i lecę dalej w miasto poznawać następne, a do niej dzwonię wieczorem i wtedy na spotkaniu, no nie? Jeśli widzę, że dziewczyna jest taka już widzę doświadczona, na przykład siedzę przy niej, gadamy, śmieję się i tak dalej i nagle gdzieś tam, no ja to widzę, na przykład rozpina dekolt, miała związane włosy, nagle jej gdzieś tam ten warkocz tak ro- rozpletuje, no nie? I to widzę, że dobra, to już chwila ciszy i atakuje, no nie? Już się z nią całuję, no nie? Ale no tu trzeba mieć gdzieś tam mega doświadczenie. Także no ja to zawsze mówię tak. Ja to zawsze mówię tak. Działaj jak najwięcej, staraj się jak najwięcej podejść do dziewczyn w ciągu dnia, no nie? Bo naprawdę podejdziesz do niej, pogadasz trzy cztery minuty, weźmiesz numer, e, ona będzie miała taki niedosyt, że gdzieś tam już zniknąłeś, sama do ciebie może napisać, no i wtedy dzwonisz, umawiasz się na następny dzień, ewentualnie na za godzinę, dwie, jeśli przychodzi, no to już możesz z nią też się całować, no nie? E, jeśli przykładowo coś było nie tak, no to pięć minut jak z nią pogadałeś, wziąłeś numer, czy tam w ogóle nie chciała rozmawiać, to spoko, no ale przykładowo jeśli pogadałeś z nią dziesięć piętnaście minut, no nie, wziąłeś numer, no to nawet jak nie odbierze, to nie, nie będzie ci tego żal. Dupy do mnie piszą. No, lać ją, nie odpisuję. <laughs> No, także, no mówię. Podsumowując, nie skupiaj się na długości gdzieś tam rozmowy, nie skupiaj się gdzieś tam na długości rozmowy, bo ona ci naprawdę nic nie gwarantuje. A jeśli będziesz rozmawiał z dziewczyną naprawdę długo, to możesz wpaść w taką szufladkę gościa, z którym fajnie się gada i nic więcej. Dlatego ja zawsze mówię, mam taką zasadę. Staram się tak, no jak jest fajne flow i tak dalej, no nie, vibik i tak dalej, to tak do piętnastu minut później mówię, dobra, już muszę iść, coś tamtego, no nie, i dzwonię do niej wieczorem, umawiam się, no nie, bo na spotkanie dziewczyna już się przygotuje, już będzie gdzieś tam e, mentalnie e, mentalnie, jakby to powiedzieć, e, przygotowana na coś więcej, no nie? Będzie przygotowana na coś więcej. Poza tym będzie taki, mm, no takie, że chciałaby z tobą jeszcze pogadać, a ty już uciekłeś, znikłeś. Taki syndrom Kopciuszka, no nie? Że tu się super bawiła i nagle już musi spadać, no nie? No i to ją też podkręca. I lecisz do następnej, i do następnej, i do następnej. I lepiej powiem ci tak, i powiem ci tak o, lepiej z trzema dziewczynami pogadać te dziesięć minut, wziąć trzy numery, niż z jedną pogadać czterdzieści minut, wziąć numer i jeśli ta, co gadałeś z nią czterdzieści minut, jeśli ta, z którą gadałeś z nią czterdzieści minut, no nie odbierze, no to może cię to mocno zaboleć. Nie odbierze, nie spotka się. Natomiast jeśli z tymi trzema wziąłeś trzy numery, no to powiem ci, szansa, że któraś przyjdzie na spotkanie, jest większa. Jest dużo większa, no nie? Jest dużo większa. No pierwsza gdzieś tam odbierze, czy masz ochotę jutro przyjść, ona, no nie wiem, tam znaj. Dobra, dzwonisz do drugiej. Druga nie odbiera, okej, dzwonisz do trzeciej i ci przykładowo jasne. I widzisz? I tak powinieneś myśleć. Ja tak właśnie myślę. I ja tak właśnie myślę. I ty też powinieneś tak myśleć i działać. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.